LuxPaw w Morzywole koło Końskich to największy wybór ogrodzeń, konstrukcji stalowych i balustrad w regionie. Firma jest ich producentem. Znakomita jakość, a teraz nowe, niższe ceny. Przęsło już od 370 zł za metr bieżący. Brama szerokości 4 metrów i wysokości 1,5 metra wypełniona panelem 3D już od 1400 zł. LuxPaw mieści się przy trasie wojewódzkiej Końskie Gowarczów. Istnieje możliwość dowozu oraz montażu zamówionych elementów. Przyjedź i zobacz. Morzywół 36A, telefon 797 355 341. Piotr Milewski to pisarz, dziennikarz, podróżnik i znawca Japonii związany z tym krajem obecnie zarówno rodzinnie, jak i zawodowo. W czwartek gościł w Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Końskie, by opowiadać o kraju kwitnącej wiśni oraz o swoich książkach. Spotkanie otworzył i gościa powitał dyrektor biblioteki Dariusz Kowalczyk. Później już głos zabrał sam Piotr Milewski. Pisarz opowiadał o tradycjach, kulturze i geografii Japonii, mówił też o trudach swojego zawodu i zdradzał kulisy z powstawania swoich książek. W centrum opowieści była jednak przede wszystkim Japonia i jej mieszkańcy.
Szogunowie z rodu Tokugawa postanowili, czy stwierdzili, że boją się wpływów zagranicznych i zamknęli swój kraj. Dla nas trudne do wyobrażenia. Japonia mogła sobie na to pozwolić. Na tej ilustracji, na tej mapie widać główną wyspę i to o niej głównie dzisiaj będę opowiadał. To jest wyspa Honsiu, największa japońska wyspa, tak, ze stolicą w Tokio. O, jeszcze trochę. Tak? <laughs> O, i może... O, a nie. I drugą stolicą, dawną stolicą w Kyoto, tak? Jest również Hiroshima, o której sobie powiemy, czyli takie miasto, no, które nam się kojarzy z historycznymi wydarzeniami, tak? Główna wyspa, jak wiecie, Japonia jest krajem nie tylko wyspiarskim, ale również górzystym. Co to znaczy? To znaczy, że 75% powierzchni kraju zajmują góry. Tak? 75%. Na tej mapie może aż tak dobrze to nie widać. Miasta w Japonii nie buduje się w górach. Japończycy nie lubią gór, boją się ich. Kiedyś, dawno temu, góry to były miejsce, gdzie mieszkali na przykład tengu. Jeśli ktoś się tutaj interesuje mangą czy anime, to być może słyszał takie stwory albo z długimi nosami, albo z twarzą kruków, tak, które potrafiły atakować ludzi, miały niesamowite moce. Tam też mieszkali rozbójnicy i tak dalej, więc Japończycy generalnie mieszkają na terenach nizinnych, a ich jest bardzo mało. I dlatego Tokio, tak, jest miastem, które jako miasto samo w sobie ma około 13 milionów mieszkańców, ale jakbyśmy wzięli cyrkiel i zatoczyli taki promień, czy koło o promieniu 50 kilometrów, Mniej więcej tak, czyli tyle, ile największy płaski teren, czyli nizina Kanto zajmuje, to byłoby 50 milionów mieszkańców. 50 milionów. Cała Japonia ma 120. Miasto Tokio, jak za chwilę zobaczycie, jest miastem, w którym naprawdę jest bardzo mało przestrzeni. Dużo uliczek, dużo bardzo wąskich ulic, które nie mają nazw. System adresowania jest zupełnie inny niż u nas, ale to może na już szczegółowy wykład. I teraz jak się znaleźć w takim mieście, kiedy jedziemy do kogoś po raz pierwszy? Mamy jego adres. Tak? Oczywiście dzisiaj jest smartfon, Google Maps i tak dalej, jakoś sobie poradzimy, ale cały czas nie do końca to się sprawdza, a dawniej nie było takiej pomocy. Najczęściej umawialiśmy się i do dzisiaj umawiamy się przy stacji, czyli podaje się nam nazwę stacji, nazwę linii. Jak dojedziemy przy określonym wyjściu, tak, spotykamy się z tym naszym gościem, gospodarzem, czy z kimś, z kim jesteśmy umówieni. Dopiero stamtąd idziemy na to miejsce, bo inaczej sami być może byśmy nie trafili. Pomagają nam też często policjanci. Praktycznie przy każdej stacji jest mały posterunek policji i tam głównym zadaniem policjantów, oprócz takich patrolowania okolic, to jest tak naprawdę informowanie o tym, jak gdzieś trafić. Tak? Czy podchodzimy, zawsze on wyciąga wielką taką wydrukowaną mapę tego kwartału czy dzielnicy, no i pokazuje nam, że tam trzeba dotrzeć i tak dalej. To jest miejsce też, stacja w Japonii, to jest miejsce, gdzie tak naprawdę toczy się życie. To znaczy wszyscy, którzy pracują gdzieś dalej, w centrum miasta, w dalszych dzielnicach, tutaj się znajdują o podobnej porze, o poranku i później wieczorem po powrocie z pracy. Wokół stacji też jest najwięcej zawsze barów, restauracji, sklepów i tak dalej.
Na spotkaniu gościła młodzież szkolna, a także mieszkańcy Końskich zainteresowani tematyką oraz członkowie dyskusyjnego klubu książki, który działa przy Koneckiej Bibliotece. Piotr Milewski to autor takich dzieł jak Transsyberyjska, Drogą żelazną przez Rosję i dalej, Dzienniki japońskie, Islandia albo Najzimniejsze lato od 50 lat oraz Planeta K, 5 lat w japońskiej korporacji. To trzykrotny laureat Nagrody Magellana magazynu literackiego książki, laureat Nagrody Traveler magazynu National Geographic Polska.